Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Kreatywny Człek, lecimy sobie z The Last of Us. Nowy odcineczek z nowej serii, lecimy, nowa gra, poziom trudności normalny. Dobra, teraz tworzy mi się nowe dane gry, tak. Już wcześniej uruchomiłem sobie The Last of Us, żeby sprawdzić, jak mi chodzi. I chodzi w miarę dobrze. Dlatego no dobra, zaczynajmy. Ekran ładowania. W czasie ekranu ładowania opowiem wam, na czym polega ta gra. To znaczy, nie wiem, czy istnieją ludzie, którzy nie znają The Last of Us, bo w sumie to jest klasyk na PS-a. Ogólnie temat się skupia na zombie. Zombie, które zostały opanowane przez grzyby maczużniki. No i zombie panoszą się na tym świecie. A my musimy te zombie zabijać. Dokładnie. Zaczynajmy. Jak ja uwielbiam tę grę. Kiedyś już przeszłem raz ją, ale kurde, ile lat to było, jak grałem w to na PS3.
Posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, rozumiem.
Boże, jaki ja mam sentyment do tej gry. Dobra.
Gadamy jutro, okej? No.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
No chyba tak.
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz, nie mam do tego głowy.
A, i tu cię ma.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy?
Uuu. Dziękuję. Miło.
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam.
O, how cute.
Podoba ci się?
Szkrabie to jest... Jest super, ale...
Co?
Aj, zepsuty. O fuck.
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Oh, ha, ha, ha.
It's a prank.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Tak, chciałbyś.
XD. <laughs> Tak, skąd masz tyle forsy? Handluję <laughs> z przedszkolakami i koksem. Ale fajnie. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Głupawka mi się włącza. Sorry. <laughs> Sorry, dobra. Postawię w serii na klimacik, full klimacik. Dobra, może nie full, bo trochę materiałów do funny momentów musi być, you know. It's a business. Business is good. Dobra. I w tym momencie rozpoczyna się apokalipsa.
Chyba. Halo?
Halo?
Pizza?
Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu.
Wujku?
Oj, chyba się coś zaczyna.
Halo?
No cóż. Zobaczmy, co wyrabia wujek Tommy.
O co chodzi? Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
O, kartka urodzinowa. Mogę to otworzyć? Mogę. Ojoj. No mega, kurde no. Zarąbiście, ale mogła wziąć tą kartkę, bo... Kurde. Może by ojca spotkała.
Tato?
Chyba nie ma twojego taty, niestety.
Tatusiu?
Daddy, where are you? Tato?
Jesteś tu?
Mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję
Aha.
To niedaleko nas.
i ze względu na zaistniałą sytuację władze... Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Oh fuck. Oh. Excuse me. Oh. To było tutaj, o szlak. O szlak.
Tato!
Daddy? Coś pojebanego się dzieje. Daddy, where are you?
Co się dzieje?
Gitara. Też ma w domu gitarę.
To jego telefon.
U. Halo?
8 nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś, to...
Tommy? Teraz Tommy do niego.
Zaraz wrócę.
O fuck. <clears throat> Lodóweczka?
Gdzie on jest?
Fuck, nie wiadomo. Kurde. U! Piesa! Piesa zarypali! Halo! Piesa mi nie ruszać. O, halo, tata. Tata?
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Witaj, tata.
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie.
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
A ja podejdę.
Przerażasz mnie. Co się dzieje?
Spokojnie, on tylko ładuje pistolet i zaraz zabije całą rodzinę. Tak jest na filmach.
Chorzy na co?
Zawsze. What the fuck?
Jezu. Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu.
Jimmy?
W porządku.
Jimmy the boy?
Jimmy, ostrzegam cię!
Jimmy?
Nie rób tego! Idź, idź!
No cóż.
Zabiłeś go.
Sara?
Rozmawiałam z nim rano.
Posłuchaj mnie. Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Nie wiem dlaczego, ale odczuwam, jakby audio było trochę za cicho.
Chodź.
Czemu audio jest tak cicho? Dlatego dałem napisy.
Masz pojęcie, co tam się dzieje? Zdążyłem zauważyć. Cholera. Cały jesteś we krwi. To nie moja. Jedźmy stąd. Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświrowała.
Troszeczkę audio się knoci, ale chyba jest okej. Mieli nawet huśtawkę!
Hej, skarbie.
Kurde no.
Jak się czujesz?
Zarąbiście.
Może włączymy radio?
Tak, jasne.
No. Włączaj Slipknota. Daj mi strzelbuchę i będę napierdzielał do każdego zarażonego, który przyjdzie. Czy to zarażony? Nie! <laughs> Dlaczego Reker strzelasz do cywili? Bo mogą być zarażeni. To jest taktyczne podejście do zarazy.
Pojedź 71.
71, tak wiem.
O cholera.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Tak niedużo.
Chyba dość dużo.
Znalazłem całą rodzinę z Tommy!
No ale nie dokończył historii, bo może być ciekawa. Ło cholera.
Chryste, jak to się stało? Nie wiadomo. W innych miastach nie jest. Na początku mówili, że tylko ludzie na południu.
Halo, płonie ognisko w lesie. Wiatr krzyki umarlaków niesie.
Lisa. Mam nadzieję, że skończę.
W ogniu zaś rodzina dogorewa
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
sobie w cierpieniu.
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno
Boże, skąd u mnie tyle czarnego humoru?
W mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
No.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą. Co ty wyprawiasz? Jedź! Joel, mają dziecko. Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy.
Pa, pa. Miłego dnia.
Co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
Mogliśmy, ale tego nie zrobiliśmy. <clears throat> Ponieważ dbamy bardziej o swoją skórę, <clears throat> bo to jest lepsze rozwiązanie.
Wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Jezu Chryste.
Może moglibyśmy się cofnąć.
O, o, o.
Mać. Zawracaj.
Tommy! Tommy!
Podwieczorek? O, halo. Ohohoho.
Chyba było, widziałeś? Tak, widziałem. Boże, skręć tutaj.
Ile ludzi? Taranuj!
Przytrzymaj.
R2, żeby taranować ludzi, dawaj!
O nie.
Tam, na maskę! No, mógł przygazować, kurde.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy.
Aha, reszta sobie biegnie, a ten...
Szybko, wycofaj!
A, i pójdę sobie, kurde, bolą mnie nogi.
Są też za nami! Tam, tam, trzymajcie się! Jedź!
<laughs> Tak na spokojnie. O, teraz zaczyna biec, kurde. Uhuhu. Okej.
Tatusiu? Hej.
Co to za hałasy?
Hej!
Okej. Spoko, to wszystko wyjaśnię. Wykop okno. Jak Rambo. Duke Nukem! Nie, dobrze. Dobrze, rozpierdzielił okno niczym prawdziwy mężczyzna. O, dzień dobry. Dzień dobry, mogę coś klikać? O! Dzięki, Tommy.
Tato?
Jestem tu, skarbie.
Postawię ci browca, jak stąd wyjdziemy.
Co się stało?
Noga mnie boli.
O nie.
I to mocno.
Musimy uciekać! Osłaniaj nas.
To ja miałem broń?
Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej.
A no tak, bo ładował. Kurde.
Tato, boję się.
O, ile tu zombiaków. Spokojnie, spokojnie. Ło, cholera! Fajerwerki.
Biegnij!
Ci ludzie się palą.
Nie, nie, spokojnie, oni tylko świecą. Oni tylko... Kojarzysz takie świetliki, takie robaczki świętojańskie, to teraz są ludzie świętojańscy i kurde świecą.
Dlaczego oni to robią?
Patrz na mnie, skarbie.
Ponieważ chcą oświetlić drogę w nocy.
Obiecuję.
Bo w nocy jest ciemno. No i tacy ludzie świętojańscy, o właśnie, to jest samochód świętojański, który oświetla drogę. No ale troszeczkę za bardzo, dobra. Alejka może? Do alejki! Fasta! Biegnij!
Szybko!
Biegnij!
O cholera! Klikam. Oh yeah, finisher. Lecimy.
Nie żyję! Zaraz będziemy cholera! Za momencik! Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia!
Nie, nie. A, dobra, przechodzą. Chciałem się upewnić, czy przechodzą. <laughs>
Joel!
Fuck. Czy zjebałem sekwencję? Nie. Uhu. O nie.
Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam! Szybko!
Spokojnie. Panowie, a co wy tak na ulicy, kurde?
Jeszcze kawałeczek.
No ja rozumiem, że można się kochać, ale kurde, na ulicy.
Tato?
Spokojnie. O kurde, stary pijany! On wstał! Ratunku! Halo! O!
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej!
Wojak!
Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę. Okej.
O ty gnido.
Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale tak jest.
O nie.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło.
Nie, typie, nie zrobisz tego, nie.
Potrzebujemy tylko...
O, bez jaj.
Nie.
O, o.
Proszę, nie.
Dobrze, Tommy.
O nie.
Sara.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj, nie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem.
Kurde.
Sara?
Ten moment zawsze chwyta za serce, kurde.
Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę.
Kurde, no.
The Last of Us. Boże, jak ja uwielbiam tą grę. Uwielbiam.
Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się
Tylko 200?
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Kurde, ja myślałem, że to będzie jak World War Z, kurde, zombiaki się po wieżowcach wspinają.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Czy jakoś tak w tym stylu.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy. Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Ho, ho.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Okej.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
O!
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Okej.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Świetliki. Fireflies.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła.
Dokładnie.
Uwierzcie w świetliki.
Summer. Let's go. Obudziłem się. 20 lat później. Spałem 20 lat. Logiczne.
Zaraz, moment.
Kurde, ale byś się ogolił, Joel. Dzień dobry.
Miły poranek? Drinka?
Nie.
Halo, ale...
Drinka.
Moment. Proponuje mi drinka w moim
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś, Tess?
domu.
W zachodniej dzielnicy.
Okej. Tess, ukradłaś mi trochę wódki.
Mieliśmy tam przerzut.
Lub nie wiem, co to jest, whisky?
My mieliśmy robić przerzut.
No wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
O, kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to. Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
O nie!
Wasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
To sprytny sukinsyn.
Roberto!
Nie. Nie jest aż tak sprytny.
Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Uuu.
Stary magazyn w mniejszym.
Dorypiemy Roberta. Let's go.
Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Jestem za.
I am ready. I am ready. Let's go. Zaczynamy. Okej. Służby porządkowe na tych budynkach. Co to jakaś dzielnica biedy? Zaułek? Nie wiem.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Klimatycznie.
Niedługo zaczyna się gospodarka.
Trzeci posterunek?
No to się pośpieszmy.
Szkoda, że nie 13, ale okej.
Rano dostałam papiery.
Papiery dostała.
Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Żółte. Lub pomarańczowe. Już zapomniałem, jak to było.
Porozmawiam z nim.
Czy jest za daleko mikrofonu? To jest pytanie. Przybliżę się. Kurde, kamery. Milicjanci.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Poszukiwanie, o kur... Co jest? Co się dzieje, kurde? Aha, skanowanie, czy nie są zarażeni. O cholera. Łe, kurde. Brutalne.
No i ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Mam tu iść?
Nie słyszałeś? Złapali go na fałszywym.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy do
Witam.
Dobra, jedź dalej!
Witam, dzień dobry. Ja mam przepustkę.
Dokument. Proszę. Czego tu szukacie? Wolny dzień. Odwiedzam kolegę. Dobra, wchodźcie. Dzięki.
O!
Co? Świetliki?
Joel, chodź, wyjemy stąd.
Ale... Okej, wychyl X.
Joel, idziemy, chodź.
Okej, L1.
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Ale poluje świetliki. By atakowały, kurde.
Droga wolna.
Punkt kontrolny numer 5 jest zamknięty do odwołania.
Okej, spoko.
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrz rany, okej?
No tak troszkę. O, patrz rany. Okidoki. Dobra, góra i hop.
Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Okej, dobrze wiedzieć.
Albo
Ale to zrobimy w następnym odcinku, ponieważ nie chcę robić na razie za długich odcinków. Może od drugiego zrobimy dłuższy. Dlatego to by było w tym odcinku. Żegnam się z wami. Bye.